Przewodniczącego Rady, czy dzisiejsza sesja Rady Miejskiej to jest bolesna, radosna czy chwalebna? On mówi tak, bolesna nie jest, chwalebna jeszcze nie, ale radosna. Dlatego cieszę się, że dzisiaj spotkaliśmy się tutaj wszyscy. Proszę Państwa, bezpośrednią przyczyną spotkania jest chęć podsumowania roku dwa tysiące dwunastego. To nie jest tak, że zawsze za wszystko odpowiada burmistrz i przewodniczący Rady Miejskiej. Wszystko to, co chcemy Państwu pokazać, dokumentuje, że jest gmina i zadanie jest to dzieło zbiorowe. Zadaniem burmistrza jest nie przeszkadzać w inicjatywie tego wszystkiego, co się dzieje.
Z jakiego stanu ten obiekt był wyprowadzony, jak on wyglądał. To jest tylko trzy i pół roku, jak na warunki chyba polskie, a szczególnie naszego Wolin. O, przepraszam, to jest, wrócę jeszcze, to jest ta ściana za, y, tego zakonu, klasztoru, który sta-, stoi tutaj przy zamku. To są jeszcze garaże, które tą ścianę zasłaniają. Potem będzie ta ściana bardziej widoczna. W języku konserwatorów, które mają świadczyć o tym, że tutaj było kiedyś inaczej. No w takim stanie obiekt był zastany, stropy były całkowicie przezmurzałe, ściany się rozpadały. Tutaj jest parę zdjęć właśnie piwnicy.
Wszystkie wioski posiadały swoje zdjęcia. Muszę powiedzieć, że im wyżej, tym ładniej nasze wioski wyglądają, ale będziemy pracować, żebyśmy po zejściu na ziemię też yy, mieli czym się poszczycić. Panie asystencie, więc tą prezentację przygotował mój asystent, pan Jarosław Nieliczany, bardzo skromny człowiek.
Dzieci od wielu lat jeżdżą.
Bardzo proszę.
Nominacji. Bardzo proszę. Pani sołtys. Gratuluję nominacji. Pani sołtys.
Gratuluję nominowanym, a teraz pro, proszę Państwa, tradycyjnie emocje będą rosły. Statuetkę otrzymuje pan Wiktor Nowak. Wraz z Zuzią oczywiście.
Transformacja, przejść do Unii, to wszystko, co zarobiliśmy przez piętnaście lat, to zostało inwestowane w spółkę. Rozwijaliśmy to od dla bydła. Gdyby byśmy realizowali sobie bydła, to by było pięć pracowników, ale jesteśmy to około trzydzieści, nie? Znaczy dużo jest pracy zaangażowanej, to i e, jesteśmy to jeszcze daleko do doskonałości, jeszcze będziemy inwestować. E, I w rolnictwie jest dużo nadziei w tej chwili, czym ceny są wysokie, e, jest branża, która się rozwija cały czas. Dziękuję bardzo.
Piotr Banaszkiewicz.
Wszyscy? Piotr Banaszkiewicz? Nie widać, tak?
Nie widać pana Piotra Banaszkiewicza.
A teraz, proszę Państwa, emocje rosną z zenitu. Statuetkę Światowida otrzymuje pan Daniel Strzelczyk.
Gratulujemy nominacji.
Bardzo proszę, zapraszamy.
Gratuluję tobie nominacji. Gratuluję nominacji. Gdzie jest? Tu jest. Tutaj. Proszę Państwa, to są.
Proszę Państwa, to są nominowani, a teraz emocje rosną. Laureatem Światowida Uczniowski Klub Sportowy Sprinter.
Podziękować wszystkim i pogratulować moim podopiecznym, naszym podopiecznym, bo bez nich też nas by tu nie było. Dziękuję bardzo.
Sekwencja.
Tego wykładu.
Bardzo gratuluję, bardzo mi miło.
Z tej nominacji bardzo proszę, również bardzo proszę.
Gratuluję, gratulujemy serdecznie, a teraz proszę pana burmistrza o wręczenie statuetek. Bardzo proszę.
Również.
Gratulujemy serdecznie. Czy wyróżnieni? Dziękuję bardzo, tak.
Ich sage auch vielen Dank, dziękuję. Und ich werde, werde mich bemühen.
Ein, ein moment, ein moment.